Cześć, Mateusz z tej strony, witam Cię na kolejnym odcinku Zabaw chustą animacyjną. Dzisiaj taki prosty odcinek, w którym podzielę się z tym, co warto podrzucać na chuście. Czyli mamy grupę dzieci, która trzyma chustę i bierze i zaczyna nią falować. Oczywiście jest to jedna z ulubionych zabaw dzieci, ale czasami możemy wrzucić coś na chustę, żeby dzieci po prostu podrzucały i zamienić to w jakąś tematyczną zabawę. Więc posłuchajcie moich pomysłów i oczywiście, jeżeli macie swoje sprawdzone, piszcie w komentarzach. I zanim zacznę, to oczywiście zapraszam też na inne filmy z tego cyklu Zabaw chustą. W odcinkach tych pokazuję nie tylko jak się bawić z grupą dzieci, ale też jak zastosować, jeżeli macie chustę animacyjną na przykład w domu ze swoimi dziećmi, jako taki rekwizyt, który może dopełnić jakby jakiś czas spędzony z dziećmi. Poza tym zapraszam też na inne filmy, na pomysły na zabawy w domu, na spacerze, inne zabawy z grupą na kanale Animator z Pasją. No i zachęcam do subskrypcji. Pierwszą podstawową zabawą to oczywiście są kolorowe balony, które wrzucamy na chustę. Na ogół takie zabawy, które ja stosuję. Na przykład mamy dane kolory balonów, które muszą zostać na chuście, a inne możemy sobie wyrzucić, albo jak najdłużej jeden albo dwa balony utrzymają się na przykład w powietrzu. Po takim falowaniu liczymy wtedy na głos czas, jak ten balon jest w powietrzu i opada, oraz kiedy mamy tą burzę balonów, czyli tych balonów jest bardzo dużo, staramy się, aby dzieci jak najszybszym, najkrótszym czasie wyrzuciły wszystkie balony na zewnątrz chusty. No nie jest to łatwe zadanie. Czas na rekwizyt numer dwa. I tym razem mamy piłki, takie gumowe piłki z takich popularnych zabaw, które stosuję przy tych kolorowych gumowych piłkach. To na ogół jest mecz, czyli są dwie piłki i jedna to jest jedna drużyna, druga to jest drużyna i też dzielimy dzieci na jakby takie dwie drużyny. No i staramy się ich zapytać, za której, po której jesteście na przykład stronie, albo za kim jesteście, albo dzielimy chustę na pół. No i zadaniem jednej drużyny jest wyrzucić jedną piłkę, żeby ich została, i drugiej y, drużyny na odwrót. Y, Oprócz tego y, też można się pobawić, że to jest na przykład słońce, y, czyli żółta piłka to jest słońce, pozostałe y, piłki to jakieś planety i staramy się tak falować chustą, aby ta jedna, jedna y, piłka żółta na przykład została na chuście, a resztę wyleciało y, poza jej obszar. No i czas na ulubioną zabawę, czyli deszcz, burza kulek. Wrzucamy piłeczki na naszą chustę, zaczynamy mocno falować, aż wszystkie wylecą na zewnątrz. Na ogół jest to zabawa pod tytułem kolorowy deszcz kulek albo kolorowa zamieć, kolorowa burza, w zależności od tego też w jakiej porze roku tą <laughs> zabawę stosujemy. I kolejnym rekwizytem, który stosuję, jest bibuła. Tym razem bibułę przecinamy w takie cienkie paseczki. Możemy je wrzucić w takiej dłuższej długości lub takiej, o, na przykład takiej krótszej. Roz, rozrzucamy je po całej chuście. No i to zabawa taka głównie urodzinowa, tak, gdzie podrzucamy, staramy się, aby ta bibuła była różnokolorowa. Też możemy jakoś nazwać to Serpentyny, czy kolorowe serpentyny, czy kolorowa też jakaś <laughs> zamieć, tak w ten sposób. Jeżeli chodzi o takie zadania po falowaniu, bo ta bibuła raczej nam nie wyleci poza chustę, po falowaniu dzieci kładą chustę na ziemi i starają się konkretne kolory na przykład przyporządkować do kolorów. Kostka jest to jedna z najlepszych rekwizytów do chusty animacyjnej, zwłaszcza taka mięciutka, którą można też na chuście podrzucać, można też ją rzucać na chustę. W każdym razie dzieci podrzucają i mają na przykład jakiś kolor, ma jakieś zadanie do wykonania. Spadnie kostka, jakiś wynik i to dziecko musi wykonać tyle razy to zadanie. Na przykład zrobić pajacyk, czy zrobić przysiad, czy może obkrążyć chustę dookoła. Dookoła. Może to być jeden kolor, mogą być dwa kolory. Na kostce też oprócz numerków mogą być na przykład kolorki i wtedy jak rzucamy kolorkiem, to dany kolorek, który jest z chusty i jest zbliżony do tej na kostce, też może coś wykonać, jakieś zadanie. A więc kostki mamy za sobą, warto je zawsze mieć, jak bierzemy chustę ze sobą. Ok, teraz czas na rzeczy, które najczęściej stosuję, czyli pluszaki. Na ogół są to malutkie pluszaki, w zależności też od rodzaju scenariusza, czy to mam na przykład Dzień Misia, mamy pluszowe misie. Jeżeli jesteśmy w jakiejś krainie w dżungli, no to czasami jakieś węże biorę pluszowe, a tutaj mam na przykład latającą ważkę <laughs> nietopierza, czyli możemy zobaczyć, który ze zwierzaków wyżej lata. No i podrzucamy sobie wszyscy razem tą chustą, falujemy, tak żeby one leciały do góry. Lecimy dalej. Mamy tu płatki kosmetyczne oraz y, ścinki materiałów. Ja mam przy, w tym przypadku filc, tak, pocięty filc, który mogą być, to mogą być kryształki lodu, a to mogą być kryształki śniegu. No i po prostu kładziemy, rozrzucamy sobie po całej chuście. Dzieci falują, y, czyli po, mocno trzepoczą chustą i to wylatuje pięknie do góry. No jest to bardzo przyjemna zabawa, zwłaszcza w te zimowe dni, ale może być też stosowana w, na przykład w zasadzie w scenariuszu Krainy Lodu. Dziękuję bardzo za dziś i zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale. Przypominam, będzie dużo pomysłów i kreatywnych zabaw w domu czy na spacerze z dzieckiem oraz też będę wplatał takie odcinki, które są pomocne dla osób pracujących z grupą dzieci. Zapraszam oczywiście na bloga i na Instagrama, gdzie ostatnio mam dobrą passę i codziennie coś wrzucam, różne pomysły, więc tam też musisz zobaczyć, co ciekawego wymyślam. Dziękuję i zostawcie łapki. No i do widzenia. Cześć. trzy, dwa, jeden, start. Który? O ja! Znów czarny najdłużej chyba. O nie, czerwony, skąd on się tu wziął? <laughs> trzy, dwa, jeden, start!
Wydaje mi się, że kostka najdłużej zostanie.
Ale będzie.
trzy, dwa, jeden, start. Za ciężkie chyba. A, spadło. trzy, dwa, jeden, start. Jest, czarny się utrzymuje, czerwony, czarny wygrał! Czarny wygrał!